Horoskop astrologiczny, środa, trzeciego września. Moi drodzy, środa zaczyna się pięknym akcentem. Księżyc w Koziorożcu tworzy piękny trygon ze Słońcem w znaku Panny. To harmonijny układ, który pomoże dzisiaj właśnie czuć spójność między sercem a umysłem, tak? Ale też i codziennymi obowiązkami. To moment, w którym łatwiej odnaleźć rytm dnia i poczuć, że mamy kontrolę nad tym, co właśnie dzisiaj, tu i teraz robimy. Jednak późniejsza część dnia niesie pewnego rodzaju dla nas wyzwania. Księżyc będzie tworzył serię niestety trudnych aspektów, kwadraturę na przykład z Ceres i Marsem, a następnie opozycję z Jowiszem. Dlatego możecie się teraz czuć rozdarci pomiędzy tym, tym, co powinniście zrobić dla innych, a tym, czego sami tak naprawdę potrzebujecie. Mars dodaje nerwowości i łatwo o impulsywne reakcje, a Jowisz może wyolbrzymiać nasze emocje. To taki dzień, kiedy drobiazgi urastają do rangi wielkich problemów. Dodatkowo Merkury w znaku Panny ustawia się w kwadraturze, znowu trudnym aspekcie z Uranem w znaku Bliźniąt. To aspekt, który będzie potrafił zaskakiwać. Nagłe wiadomości, nieoczekiwane zwroty akcji w komunikacji, a także poczucie, że coś wymaga się spod naszej kontroli. Dobrze jest dlatego dzisiaj, moi drodzy, uważać na słowa, bo łatwo będzie powiedzieć coś, czego później można naprawdę żałować. Jednocześnie ta wibracja genialnych pomysłów, jeżeli uda się okiełznać chaos, może odkryć nowe rozwiązania tam, gdzie wcześniej widzieliście tylko przeszkody. Środa jest więc dniem intensywnym. Wymaga od nas cierpliwości, ale daje szansę na przełom, jeśli pozostaniecie otwarci oraz elastyczni na sytuacje, które będą się wokół Was dzisiaj właśnie działy. Moją radą na dziś jako astrologa jest to, abyście nie reagowali pochopnie. Wykorzystajcie energię Urana, aby otworzyć się na nowe perspektywy, które mają szansę się dzisiaj pojawić. Szczęśliwe znaki to panny, koziorożce oraz bliźnięta, natomiast szczęśliwymi liczbami jest pięć, dwanaście i dwadzieścia osiem. Amuletem dnia, który Wam polecam, będzie hematyt, co pomoże Wam w uziemieniu, tak? Doda Wam cierpliwości i będzie chronił przed nadmiarem emocji. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia.